Cześć, witam Was na moim kanale. W tym filmie powiem Wam o tym, co będzie się działo już w ten weekend, a trochę będzie się działo, ponieważ wraca jeden z najbardziej lubianych przez graczy eventów shardowych. Ale o tym później. Na początek zacznijmy od tego, co jest standardowe w co drugi weekend, czyli od 10x. Tak patrząc na listę tych czempionów, to chyba motywem przewodnim jest Increase Defense. No więc szybko przejdźmy sobie przez listę tych czempionów. Jest dużo do omówienia dzisiaj. Będą kolejne filmy, bo i free to play. Jeżeli odzyskam dostęp do free to play, bo są problemy jakieś techniczne obecnie, to zrobię o tym film. No do tego wychodzi kolejny odcinek Call of the Arbiter, więc troszkę dzisiaj roboty będzie. No ale od początku. Na pierwszym czempionem, którego będziemy mieć na listę, jest Grizzled Yard. Bardzo fajny epic, nieco niedoceniany. Na A1 mamy Heal Reduction, to akurat nie jest nic jakiegoś super, ale tutaj mamy Increase Defense i Block Debuffs. 3 tury cooldownu. Bardzo fajny ruch. Tutaj atakuje wszystkich i mamy 100% szans na wrzucenie Decrease Attack, 4 tury cooldownu. Zwłaszcza dzięki temu ruchowi przydatny, naprawdę przydatny na Clan Bossie. Używałem go we wczesnych etapach, także z własnych testów wiem, że się przydaje. Także to jest pierwszy czempion, drugi on jest Undead Hordes i to jest Mausoleum Mage na A1 Decrease Speed, bardzo przydatne na bossach. Na jednego przeciwnika to wrzuca, a tutaj mamy całą masę buffów, ponieważ mamy Increase Crit Rate, Increase Defense i Block Debuffs. Pierwsze dwa na dwie tury, Block Debuffs na jedną turę, trzy tury cooldownu. Bardzo fajnie on działa w tandemie z Seer, ponieważ wrzuca na wszystkich dużo buffów, dzięki czemu ona potrafi mocniej uderzyć, ale nie tylko do tego się przydaje, jest to naprawdę bardzo solidny support. Do tego tutaj usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów, dodatkowo mamy leczenie i jeszcze mamy tutaj napełnia naszych turn meter naszych czempionów, 4 tury cooldownu. Jest naprawdę szybki przy tym, także bardzo fajny czempion. Idziemy dalej. W zasadzie mogłem tutaj zostać, ponieważ kolejnym czempionem na tej liście jest Seeker. Bardzo dobry czempion na arenę, bardzo popularny na Clan Bossie. Na A1 tutaj atakuje dwa razy jednego przeciwnika i mamy szansę na Provoke. Tutaj napełnia turn meter naszych czempionów o 30%, dodatkowo wrzuca Increase Attack i dostaje dodatkową turę. Dzięki temu właśnie jest popularny na arenie, może być turn meter boosterem, dodatkowo zwiększać atak naszych nukerów.
I przez to, że dostaje dodatkową turę, od razu się może ruszać i to też sprawia, że on jest bardzo popularny w bardzo endgame'owych teamach Unkillable na Clan Bossie. Tak, tego słowa szukałem. A gdzie jego Increase Defense? Increase Defense jest na pasywie, ponieważ tutaj leczy każdego tego czempiona o 20% jego max HP i wrzuca Increase Defense na wszystkich naszych czempionów, kiedy jest uderzony krytycznie. Aura zwiększa defense na arenie o 30%. Także Seeker, jeżeli do Team Unkillable go potrzebujecie, no to będzie ciekawa okazja, żeby go trafić. I na koniec oczywiście musi być Champion Void. Idziemy do Sacred Order i to jest pani, która nie jest Sacred Order, tylko jest w Bannerlordsach. Nie, nie, to nie są Bannerlordsy. Coś mi tutaj nie chce współpracować gra i oto ona, w końcu do niej trafiłem. Ursala the Mourner, kolejny bardzo fajny support. Na A1 tutaj atakuje jednego przeciwnika i ma szansę na obniżenie turn meter celu o 10%. Tutaj atakuje wszystkich, z jednej strony wrzuca Decrease Attack na przeciwników i Increase Attack na naszych czempionów, ale ona strasznie lubi czytać bardzo dużo książek. Tutaj mamy 8 książek, tutaj 5 książek, tutaj już na szczęście tylko jedna, więc jeżeli ktoś chce korzystać z tego, no to i jeżeli ma szczęście, to może szybko przestać ją książkować. Tutaj mamy Revive, wskrzesza wszystkich naszych czempionów, daje im 75% HP i napełnia w połowie turn meter, ale dodatkowo wrzuca na wszystkich Increase Defense i Strengthen na 3 tury i z tego Increase Defense i Strengthen można korzystać bez Revive. Cooldown niestety jest dosyć, dosyć długi, aż 5 tur. I jeszcze mamy aurę, zwiększa speed w Doom Tower o 24%. No i to tyle, jeśli chodzi o epików. Teraz przejdźmy do legend. Sacred Order i to Martyr. Kiedyś marzenie każdego gracza, ponieważ ona, a jeszcze bardziej Valkyria, dawały na wszystkich kontratak. Ona na A1 ma Decrease Defense na jednego przeciwnika, tutaj na A2 rzuca Increase Defense i kontratak na wszystkich naszych czempionów, 3 tury cooldownu, bardzo fajny ruch. Jeżeli nie macie teamu Unkillable a potrzebujecie kogoś z kontratakiem, super się nada. Dodatkowo na A3 atakuje wszystkich, tu mamy Decrease Attack i Provoke na jedną turę, 4 tury cooldownu. I jeszcze mamy aurę, zwiększa defense we wszystkich miejscach o 33%. Także Martyr, ja jej ciągle używam na niektórych bossach na Doom Tower. Mam sentyment do tej pani, a jest naprawdę ciągle dobra. Teraz przechodzimy do Shadowkin i tutaj mamy Kyoku.
Bardzo fajny champion. Na A1 tutaj atakuje jednego przeciwnika. Może dać 3 dodatkowe uderzenia, jeżeli przeciwnik ma na sobie przynajmniej 3 buffy. I ma 50% na wrzucenie weaken na dwie tury. I tutaj piekielnie mocno potrafi uderzać. Na takim clan bossie, jeżeli ją wrzucicie do teamu, który długo będzie grał, to ona z tego A1 potrafi naprawdę gigantyczne obrażenia przynieść. Na A2 tutaj atakuje wszystkich i ma 100% szans na wrzucenie dużego Decrease Attack na dwie tury. Po ataku mamy 100% szans na umieszczenie HP Burn na dwie tury na przeciwnikach, których nie umieściła Decrease Attack. Czyli można ją wykorzystywać właśnie jako kogoś, kto będzie wrzucał HP Burn, ale musicie mieć kogoś, kto wcześniej wrzuci Decrease Attack. O tym trzeba pamiętać. Na 3 tutaj mamy Ally Protection na wszystkich poza sobą, a na siebie wrzuca Block Damage na 3 tury i dostaje dodatkową turę. Z jednej strony ta dodatkowa tura jest fajna, ale sprawia, że bardzo ciężko ją zrobić jest speed tuning z nią na clan bossie. Ale jeżeli Wam się uda, no to zyski są bardzo duże. No i na koniec mamy Passive Increase Defense, to jest bardzo podobny pasyw do tego, co ma Seeker. Kiedy jest zaatakowana krytycznie, leczy wszystkich naszych czempionów o 15%, Seeker tylko siebie o 20%. Dodatkowo wrzuca Increase Defense na wszystkich na dwie tury. Tutaj mamy 4 tury cooldown. Na koniec jest aura, we wszystkich miejscach zwiększa defense o 30%. Także to jest Kyoku. Idziemy dalej. Wracamy na górę. I teraz Bannerlords. Nie, jednak Sacred Order. Dzisiaj dużo Sacred Orderu mamy i tutaj on jest. Archbishop Pinthroy. Na moim drugim koncie akurat go trafiłem. Właśnie go buduję pod hydrę sobie. Na A1 tutaj atakuje jednego przeciwnika i transferuje losowy debuff z siebie na cel. I ma dodatkowo szansę na kradzież buffu z celu. Także taka wymianka. Na A2 tutaj wrzuca Increase Accuracy na wszystkich naszych na dwie tury, potem atakuje przeciwników, umieszcza Heal Reduction na wszystkich i Block Debuffs na dwie tury. Jeżeli to są czempioni z Demon Spawn, Undead Horde, Night Revenant, to tych debuffów nie można rezystować. Na A3 tutaj leczy nas o 30% max HP w naszych czempionów, nie jego. Potem umieszcza Increase Defense na dwie tury. Jeżeli mamy czterech lub więcej żywych czempionów, to wrzuca Shield na wszystkich na dwie tury w wysokości 30% ponownie ich max HP.
I jeszcze jest tutaj passive. Usuwa Decrease Defense i Weaken z siebie na początku każdej tury. Aura zwiększa accuracy we wszystkich miejscach o 50%. I patrząc na listę, to jest ostatni champion Affinity i jeszcze jest Legenda Void i to jest jeden z najlepszych czempionów w całej grze. Undead Hordes i jest to, proszę Państwa, Siphi the Lost Bride. Świetne staty. Na A1 tutaj atakuje jednego przeciwnika i mamy 100% szans na wrzucenie sleepu na jedną turę na przeciwnika, jeżeli turn meter przeciwnika jest równy lub wyższy niż 50% i co ważne, tego debuffu nie można rezystować. A jeżeli turn meter jest niższy niż 50%, to wtedy leczy o 5% naszych czempionów. Tutaj mamy mnóstwo bardzo dobrych buffów. Umieszcza na nas Block Debuffs, Increase Defense i Increase Speed na dwie tury i napełnia nasz turn meter o 10%. 4 tury cooldownu. A3. Tutaj mamy Revive, wskrzesza jednego naszego czempiona, daje mu 55% HP i pełny turn meter, umieszcza na nim Increase Attack i Increase Crit Rate na dwie tury. I mamy jeszcze Passive, leczy każdego naszego o 10% ich max HP na początku ich tury, także mamy tutaj pasywne leczenie. Dodatkowo mamy 50% szans na usunięcie freezu i fearu na początku ich tury. Usuwa wszystkie debuffy z Rotosa na początku jego tury, jeżeli są w tym samym teamie. Jest to absolutnie fantastyczny duet. I na koniec mamy aurę, zwiększa resistance we wszystkich miejscach o 80 punktów. No więc to jeśli chodzi o 10x, ale na początku wspominałem, że wraca jeden z najbardziej lubianych przez graczy eventów dotyczących otwierania shardów i powiem Wam szczerze, byłem przekonany, że Plarium już całkowicie zrezygnowało z tego typu eventów, z tego typu shardów, ponieważ ograniczyli się od listopada, ograniczyli się tutaj tylko i wyłącznie do voidów i myślałem, że tak już zostanie. Tym razem mamy powrót. Otóż będzie gwarantowany champion z Ancient Shardów, nie z Sacredów, z Ancient Shardów. Od bardzo dawna, nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz był taki event z Ancient Shardów. Z Sacredów ostatnia była Elwa i to był listopad ubiegłego roku. No i jeżeli myślicie, Że inflacja tutaj nie dopada również tego typu eventów z Ancientami, ponieważ wiemy, że wzrosła ilość shardów przy Voidach, przy Sacredach, no to również i tutaj wzrosła. I otóż tak, 180 Ancient Shardów trzeba będzie otworzyć, żeby trafić gwarantowanego czempiona. I przy ilości 180 pewnie byście się spodziewali, że będzie to jakiś super ekstra czempion pokroju Theodora albo kalibru Duchess. Otóż nie. Nie będzie to czempion tego kalibru, ale nie będzie to czempion zły. I kto to będzie? Otóż obecnie kończy się fragmentofuzja Jetni the Giant. Jeszcze jest do zdobycia ostatnich 10 fragmentów. Mamy Dungeon Divers i Artifact Enhancement. Artifact Enhancement chyba jutro startuje. W każdym razie ostatnie 10 fragmentów do zdobycia. A ta pani, oj nie tutaj, ta pani ma partnera, którym jest Alsgor Crimson Horn i właśnie on będzie tym gwarantowanym czempionem. Nie tutaj, indeks, barbarzyńcy i gdzie on jest? Tutaj. Oto ten pan. Niektórzy sugerowali, że on będzie tym czempionem, którego dostaniemy w tym evencie logowania, ale nie, on jest teraz gwarantowanym czempionem. I w połączeniu z Jetni ta para jest całkiem dobra. Czy jest jakaś fantastyczna, czy jest to para pokroju Cupidus Venus? Nie. Rotos, Sifi też nie, ale są całkiem dobrzy razem. Więc to on potrafi. Na A1 atakuje jednego przeciwnika, leczy tego czempiona o 20% zadanych obrażeń. I mamy 60% szans na wydłużenie czasu trwania dwóch losowych debuffów na celu o jedną turę. Na A2 tutaj atakuje wszystkich i mamy 100% szans na usunięcie dwóch losowych buffów z wszystkich przeciwników. Jeżeli Jet nie jest w tym samym teamie, to mamy 100% szans na usunięcie wszystkich buffów z wszystkich przeciwników, nawet jeżeli to jest weak hit, więc zawsze to usunie. Dodatkowo wrzuca Continuous Heal na wszystkich przeciwników, na naszych, na dwie tury, trzy tury cooldownu. Na 3 tutaj mamy pełne leczenie jednego naszego czempiona, dodatkowo umieszcza Black Damage na wszystkich na dwie tury. Także jeżeli potrzebujecie czempiona do teamu Unkillable, to on może się nadać. 4 tury cooldownu, block damage na wszystkich, więc on będzie się sprawdzał w tych teamach zamiast Roshkarda, często zamiast Helicatha, więc pod tym względem warto o niego powalczyć, jeżeli nie macie teamu Unkillable.
I mamy jeszcze tutaj passive. Kiedy jest zaatakowany, ma 50% szans na umieszczenie Decrease Speed na atakującym na dwie tury. Szanse rosną do 100%, jeżeli Jetney the Giant jest w tym samym teamie. Aura to jest Resistance we wszystkich miejscach o 60 punktów zwiększa. No więc Alsgor to jest gwarantowana legenda i to będzie trwać przez cały weekend. Przypomnę, że jeżeli traficie Alsgora z shardów przed 180 shardem, to ten cały event się zakończy, więc nie dostaniecie ich dwóch. Także to jest drugi event, który będzie i jeszcze jest zapowiedź trzeciej rzeczy. Otóż mamy od jutra będą super raidsy na Smoka. Pewnie będzie to w połączeniu z tym tutaj turniejem. To jest jakiś, podejrzewam, specjalny, mam nadzieję przynajmniej, połączony z tym eventami związanymi z 14-leciem Plarium. Właśnie o tym też muszę zrobić osobny film, ponieważ jak sobie wejdziemy do newsów, to tutaj mamy... O, przepraszam, muszę zrestartować grę. Od razu to zróbmy, co tam, nie będę kręcił miliona filmów. Więc restartuję grę i wracam z tymi newsami. Ok, wychodzi na to, że się nie zaloguję, więc <laughs> będę musiał zrobić jednak osobny film, jak to się naprawi. Co ciekawe, dopóki się nie wylogowałem, wszystko działało normalnie, no ale zalogować się nie mogłem. Pisali na tym o jakichś problemach technicznych na swoim Discordzie. No cóż, to tyle. Więc macie gwarantowanego czempiona 10x i super raidsy na smoka. A ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć.